Siema, witam na kolejnym odcinku na moim kanale po tej właśnie takiej długiej przerwie. Ostatnio były trzy odcinki z rzędu ze Slime Ranchera, więc dzisiaj gramy sobie w drugą gierkę właśnie, która na moim kanale się pojawiała, czyli właśnie Galaxy Life. I teraz tak, pewnie, pewnie niektóre osoby, które wtedy oglądały, mogą wiedzieć, albo nawet, albo na przykład mogą sobie obejrzeć, po prostu ten, kto nie wie, może sobie obejrzeć tamte odcinki z Galaxy Life, które były te w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak się nie mylę, czyli cztery lata temu to było praktycznie już. E, właśnie wtedy wrzucałem właśnie odcinki sobie właśnie z tej właśnie, właśnie, właśnie <laughs> gierki. E, no i troszkę to się teraz pozmieniało, bo generalnie teraz jest wyspa taka. Tak to właśnie tutaj teraz wszystko ładnie, pięknie wygląda, a wtedy było wszystko takie porozwalane w ogóle wszędzie po tej mapce. Tutaj mamy nawet statuę z okazji trzeciej rocznicy, czyli to było w zeszłym roku chyba odbierane w takim razie, bo y, ogólnie to trzydziestego pierwszego sierpnia dwudziestego drugiego roku ta gra została oficjalnie wygra-, wy-, wydana w pełnej wersji. I generalnie tak, nagrywam to jedenastego stycznia, zobaczymy, kiedy ten filmik wychodzi, bo nie wiem jeszcze, czy będę chciał zrobić, y, dzień po dniu od razu, tak jak, y, odcinki po sle-, ze Slime Ranchera wy-, wychodziły, czy ewentualnie tamte odcinki będą wychodziły dopiero, y, co dwa dni na przykład, wtedy kiedy na głównym kanale nie ma odcinków. Być może właśnie coś, coś takiego też sobie ogarnę. I teraz tak, no tutaj co prawda do roboty dużo nie ma, bo jak sobie tu przełączymy na widok strategiczny, no to widzimy, że wszystko mamy już zupgrade'owane na najwyższy poziom, jaki jest tylko możliwy. Tutaj, tutaj możemy tylko zrobić jeszcze upgrade. Klikamy tu sobie ulepsz i teraz tu możemy zrobić upgrade, jak też, także to, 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 też, to też sobie tutaj zrobimy. Mamy siedemdziesiąt trzy te Galaxy Chipsy, więc sobie użyję, żeby to przyspieszyć. I znowu mogę. No ale te, tego już nie będę przyspieszał, bo to już chyba mi za, za dużo tego zeżre. dwadzieścia cztery, no to się nie opłaca już. I potem tego będzie jeszcze poziom szósty i załatwiony. Czy coś tu jeszcze jest do upgrade'u? Nie wydaje mi się, żeby coś tu było do, jeszcze do upgrade'u, ale teraz możemy to sobie poczyścić ładnie, pięknie wszystko. Ja generalnie korzystam z tego widoku strage-, strategicznego właśnie w tej gierce, z tego powodu, że, e, wszystko tutaj ładnie, pięknie widać. O właśnie, Galaxy Chipsy też można sobie wtedy zyskać bardzo fajnie. Tutaj u góry kolejny wyskoczył. E, więc generalnie w dzisiejszym odcinku postaramy się tam kogoś sobie zaatakować, żeby zdobyć sobie jakiś tam fajny, żeby zdobyć sobie fajnego expa, może wbijemy sobie poziom pięćdziesiąty, pięćdziesiąty siódmy. Mm, no i generalnie tylko tyle chyba w tej grze bardziej będzie można tutaj jeszcze robić, bo no tak naprawdę nic więcej. Szczególnie, że teoretycznie ta gra polega tylko i wyłącznie na tym, ta gra nie polega na niczym innym, tylko że ma-, w bazę mamy już tu całą zrobioną, także możemy tu sobie już odbierać wszystko, robić upgrade'y i tak dalej, wszystko możemy tutaj robić już teraz. No tylko materiały jeszcze trzeba zbierać, żeby odblokować sobie nowe jednostki i tak dalej. Dobra, teraz tak, tutaj sobie wyłączamy już ten tryb strategiczny.
Tutaj nawet mamy z Halloween jeszcze i w ogóle tak, tu muszę jeszcze tu popatrzeć, bo tu jeszcze coś tu może być jeszcze do odbioru, czego jeszcze nie użyłem. Tu na przykład jest Battle Item Package, bo tutaj generalnie były... Tu generalnie było trochę tych problemów. Golem Tornado w ogóle tu jakiś jest. Kwantowe turbo, w ogóle takiego czegoś w ogóle nie było nawet. Bulldozer. To wiem, co to jest, aczkolwiek ja tego nigdy nie używam, ja sobie zawsze wolę ręcznie to wszystko zrobić. E, tu mamy czternaście na pięćdziesiąt tych tej, tej tajemniczych kostek, kolekcję. I teraz tego nie wiem, czy z tej gierki będę robił y, odcinki e, normalnie kilka. O, tu w ogóle jest choinka dwa tysiące dwadzieścia pięć. W takim razie ja sobie ją oczywiście stworzę, bo, nie ma, bo, jej, bo jej nie mam, a święta minęły w sumie, ale bym chciał taką pamiątkę tu sobie mieć. Więc sobie ją oczywiście użyję. E, dobra, tutaj sobie postawimy ją gdzieś, może tu w sumie, bo tu jest takie idealne miejsce, Ideal, idealnie tu jest pusto, więc tutaj w tym miejscu będzie sobie stała choinka dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i mamy tu w tym momencie tutaj zapisane ładnie, pięknie. To jest chyba z dwudziestego czwartego roku, jak dobrze pamiętam, ten tutaj cukierek albo psikus, bo nie kojarzę, żebym w zeszłym roku w Halloween to stawiał, więc wydaje mi się, że to było chyba dwudziesty czwarty chyba rok. Więc tak to wygląda, dobra. Tu możemy sobie odebrać przy okazji to i teraz mam tu prawie zapełnione to w ogóle całe. To samo też, to samo też będzie, jak zrobimy tu. A tu już jest całe zapełnione i tu już nie możemy teraz nic więcej zrobić. Więc tak, zobaczymy sobie tu jakieś zadanie może. Mm, właśnie, tu jest zadanie, którego ja zrobić nie potrafię, bo tu musimy jakieś zdobyć jeden Vectalite, zdobyć, zdobądź jeden Blunit, ja nawet nie wiem co, szczerze co to jest, więc to będziemy robić sobie to kiedy indziej. Aktywuj krety, to są zrobione, wyszkól dziesięć kretów, dobra, czyli te krety to chyba będą w fabryce chyba, nie? Tutaj mamy dwanaście tysięcy, dziesięć ich mamy zrobić, tak? Ta, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Proszę bardzo, no i teraz tu sobie poczekamy, albo dwa sobie zużyjemy Galaxy Chipsy. No i są gotowe. I teraz musimy tylko jeszcze zniszczyć dziesięć wyrzutni rakiet. No trochę to, trochę to czasu zajmie, one wszystkie tu tutaj lecą, bo tam u góry nic nie ma. Właśnie, muszę też moje kolonie w ogóle też tu odwiedzić, mam tutaj dwie kolonie teraz, a wtedy nie miałem chyba ani jednej, więc musimy tu sobie odwiedzić teraz pierwszą kolonię, zobaczymy, czy nie jest przypadkiem zniszczona. Pewnie, że jest zniszczona. Bo tu, tutaj to już naprawdę długo nie wchodziłem na to. No i po prostu przyda się tutaj to wszystko tutaj ładnie pięknie sobie ponaprawiać. Akurat druga kolonia, tam chyba, tam chyba nie powinno być nic zniszczone, bo tam po prostu jest yy, totalnie tam nic praktycznie tam nie ma. Tu możemy sobie, tutaj, tutaj też chyba wszystko już jest na maksa, czy nie? Pewnie, że nie. Baza, ba, bazę możemy zupgrade'ować, ale potrzebujemy do tego sześć gwiezdnych baterii i dwadzieścia dwa miliony końców, czyli najpierw byśmy musieli jeszcze na trzeciej kolonii zupgrade'ować sobie wszystkie banki, które są dostępne. Tu możemy sobie to, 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 to. Tutaj też sobie to może tu zupgrade'uję to, dawaj to. Tu mamy, tutaj mamy w ogóle czterech robotników, czyli teoretycznie tutaj mam lepsze, tutaj mam, tutaj mam więcej rzeczy lepszych niż na tamtym pierwszym. I teraz tak, tutaj sobie już faktycznie użyję tego buldożera, bo chcę sobie tutaj to wyczyścić.
Proszę bardzo. No w sumie to jest szybsze, no bo wiadomo, klikasz jeden przycisk i dostajesz tyle tej fajnych rzeczy. Więc teoretycznie to jest o wiele łatwiejsze, mam tego sto, więc dużo razy mogę to poklikać. No ale jakoś tak to wygląda, że ja sobie wolę zawsze to ręcznie robić, bo nie wiem, bo tak jakoś tak wygodniej mi to po prostu jest. Tutaj znów, tutaj też za-, zaatakowane wszystko. A po co to ja nawet nie wiem, szczerze mówiąc, bo tu jest tak mało tych rzeczy wszystkich, że ja na, tego na pewno nie kumam. W ogóle tak moja baza wyglądała na samym początku, w ten sposób właśnie to było obudowane i po dwóch stronach było wszystko podzielone. I podejrzewam, że nadal by to tak, nadal by to tak wyglądało na tej, na tej głównej wyspie pierwszej planecie. Gdyby nie to, że po prostu zabra- zaczęło brakować miejsca potem, bo chciałem rozszerzyć sobie te jednostki, zrobiło tu się za duży ścisk, tutaj się zrobił. Potem chciałem to jakoś porozsuwać, ale tutaj już potem miejsca brakowało, no i tutaj to jest akurat idealnie na ścisk, tak jakby tutaj zrobione, nie? E, tu kolejny buldożer, proszę bardzo. O, znowu tysiąc tego dostaliśmy. Aha, to z tego to się chyba dostaje te... No, chyba, że nie, bo to jest jakaś kolekcja płynu, coś tam. No i tutaj generalnie musimy sobie tutaj wszystko jeszcze zupgrade'ować, bo inaczej to nie da rady. Więc tu musimy sobie zupgrade'ować na pewno tutaj te wszystkie banki, które tutaj są dostępne, więc sobie zupgrade'ujemy tego tutaj. To zajmie tylko piętnaście minut. Myślę, że wtedy będzie wszystko załatwione. A teraz w takim razie na planecie możemy zrobić sobie już w tym momencie jednostki do walki, bo mamy teraz tutaj dziesięć tych kretów. Wszystkie się tutaj zmieściły. No ale żeby zrobić taki porządny atak, no to by trzeba było tu jeszcze zrobić, zdobyć sobie... Czekaj, gdzie ja mam tutaj ten? Tutaj są. Obóz szkoleniowy. I tutaj możemy sobie... To tutaj w ogóle też muszę upgrade'ować. Tego, tego jeszcze nie mogę, bo najpierw muszę mieć szósty poziom. A żeby mieć szósty poziom, no bo potrzebuję mieć znowu sześć tych i dwadzieścia dwa miliony tych, więc no troszkę tu jeszcze sobie yy, muszę pograć w to, żeby, żeby to sobie tu odblokować. To mam teraz też te osy już, takie tutaj śmieszne, bo to już jest inny budynek, więc tutaj mam, mogę sobie je dać. Zróbmy ich z pięć. Proszę bardzo, i teraz myślę, że będzie załatwione. I jeszcze tutaj w obozie, w tym tutaj obozie szkoleniowym możemy tu już zrobić jeszcze to, co jest najmocniejsze. Tą piechotę mam teraz zupgrade'owaną chyba na dziewiąty poziom. Znaczy ten przedostatni, bo na najlepszy to potrzeba mieć jeszcze jakieś medale tam jakieś głupkowate, więc nawet po co w sumie takie coś to nawet nie wiem. Ale można je chyba upgrade'ować chyba dokładnie tu. Szósty poziom, a siódmy jest potrzebny, żeby to było też wszystko gotowe. Tylko że potrzebuję mieć jeszcze jakiś śmieszny medal. A po co, co to za medal, skąd ja mam go wziąć, to nawet nie wiem, więc na razie tego po prostu nie będę upgrade'ował. Mm, co tu mogę jeszcze zrobić? Tu mogę ewentualnie tylko sobie jeszcze zupgrade'ować tą osę. No tutaj w sumie wszystko tu mogę sobie w sumie zupgrade'ować, tylko że to trwa bardzo długo, więc mm, takie, takie rzeczy to już to będę robił poza odcinkiem, żeby, nie, tak, żeby to nie zajmowało aż tak dużo tego czasu całego tutaj.
No to co? W takim razie poczekamy sobie chwilkę, aż tutaj się wszystkie te tutaj zrobią. On, on, one się robią tutaj, w tym miejscu. Poczekamy sobie, tutaj sobie mogę jeszcze zrobić też, no w sumie to, w sumie tą piechotę mogę dać, bo im więcej, tym lepiej. <laughs> Damy ich, damy ich tutaj dwadzieścia. Proszę bardzo. No i jedną sobie tu zeskipuję wszystkie od razu i gotowe. Ciekawe, ile tu miejsca teraz będzie zajęte. Bo tutaj się upgrade'uje, więc tutaj jest jedno zajęte ogólnie cały czas. Tutaj już się robi ostatnio, dobra, w takim razie tu chyba... Fajnie wygląda, jak one tu idą wszystkie, bo to widać od razu. To nie jest tak, że one tu się pojawiają, tylko jeszcze idą stamtąd najpierw. Bo tutaj już jest całe zajęte, a tutaj tylko, tutaj tylko delikatnie, więc w sumie to możemy zrobić, żeby to całe też było zajęte. To można by było tych kretów jeszcze więcej w sumie zrobić, bo czemu nie? Znaczy, to bo ten kret generalnie jest... Aha, yy, przydatny do omijania murów. Przemieszcza się pod powierzchnią i wychodzi, gdy jest blisko celu. Ty, to spoko. To spoko, to spoko to jest. Tylko że właśnie najgorszy problem jest taki, że nie wiadomo jak to... Aha, bo ja by się, bo mi się to pomyliło z tym tutaj, z tym super odkurzaczem. Mi się, bo ja myślałem, że to jest to samo. Normalnie mi się tu pomyliło wszystko. No ale dobra, tu w ogóle mamy też obserwatorium, dzięki którym można robić różne tam kolonie chyba i tak dalej. Dokładnie dzięki temu to można robić. Bo bez tego to się tutaj nic nie da po prostu zrobić. Więc musiałem to wybudować, żeby zrobić sobie w ogóle pierwszą i drugą. Potem jeszcze też upgrade'y, żeby zrobić sobie ich jeszcze więcej. Tu mamy, dobra, to musimy sobie w takim razie tutaj coś tu jeszcze do, do tego dorobić. Zróbmy tych kretów w takim razie jeszcze z sześć. Starczy? Nawet jeszcze troszkę więcej. No ile one zajmują miejsca? trzydzieści. No to w takim bądź razie możemy ich zrobić jeszcze... Zróbmy sobie na razie dwa. Cyk. I jeszcze tylko dwa można zrobić idealnie. Proszę bardzo, no i załatwione wszystko. Wszystko mamy teraz tutaj zajęte. Więc, a jak one w ogóle szybko tu jadą, ty. Mega szybkie one są. Ale to bardzo dobrze, bo to znaczy, że będą bardzo fajnie działać. No i teraz atak w takim razie. Znajdź cel, zobaczymy sobie, kogo tutaj można fajnie <laughs> rozwalić. O, tutaj, tu, jak, tu się jakieś dopiero buduje, także tego nie atakujemy, bo, bo po co? No tutaj, tutaj, tutaj z tego dużo chyba nie za bardzo nie zyskam, jak, tej, jak tego rozwalę, bo tu bardziej chodzi o... Znaczy w sumie expa ma dużo. A to raczej tutaj możliwe, że ma dopiero e, niskie poziomy tego wszystkiego. Dobra, no to w takim razie trzeba, było, trzeba by było tutaj wszystko zaatakować w takim razie. Ale może lepiej od tej strony, bo tu chyba nic nie wyleci, bo tu nie ma żadnej bazy. Nie widzę, żeby tu jakaś baza była. Cyk. Zacznijmy, wszystkich damy tutaj, tutaj też. Teraz osa tutaj. Żeby już zaczęła to wszystko inne robić. A tych damy z tej strony, bo chcę zobaczyć, jak oni, jak oni tu będą działać. O ciup. Gdzie oni tam lecą w ogóle? A, bo oni na jednostki chyba od razu idą. O kurde, ty. Szybko ich rozwaliło. <laughs> Przyspieszę sobie to na razy cztery, bo czemu nie?
Jakie to jest w ogóle głośne, muszę to normalnie tu przyciszyć, bo to jest takie głośne. Co tam się dzieje? Czemu oni cały czas tam w łeb dostają? Czy nie, to nie oni, to te budynki tak dostają. Dobra, możliwe, że expa troszkę tutaj dużo dostanę, bo baza w sumie już jest zniszczona, więc tylko teraz wystarczy tylko resztę jeszcze rozwalić całą. To te krety w takim razie są bardzo dobre, jeżeli jest ich więcej. W takim razie na każdym będzie trzeba brać ich po dziesięć minimum, żeby to fajnie działało. No i proszę bardzo, ostatni budynek już też jest zniszczony i wygrany. tysiąc sześćset, a to chyba, to chyba nie będzie jeszcze pięćdziesiąty siódmy, czy jest już? Pewnie, że jest, no i proszę bardzo. W sumie to jest najlepszy sposób na to, żeby sobie tutaj po prostu teraz farmić ten, tego, tego, ten level, bo tak naprawdę całkiem łatwo się to zdobywa. Wystarczy po prostu robić dużo tych bitw, tych bitew, wystarczy tylko dużo robić. To w sumie może sobie zrobimy jeszcze jedną w sumie, tylko teraz zrobimy dokładnie to samo. Czyli damy dwadzieścia tych kretów chyba tam było. Damy na razie ich dziesięć, tyle ile tam było wcześniej pokazane w tym zadaniu. To co oczywiście pominiemy, bo nie będę oczywiście tyle czekał. Godzinę na to. Znaczy to już sześć minut, no to godzina łącznie. I teraz tak, oni tu zajmują trzysta. To w takim razie zróbmy teraz tak, żeby jeden rodzaj zajął, żeby tylko, żeby tylko te krety zajęły tutaj całość tego, całe jedno. Teraz damy znowu, to, teraz damy znowu dokładnie to samo, czyli zrobimy... To było chyba pięć tych os chyba zrobiłem wtedy, pamiętam. sto i resztę wywalimy całość na piechotę. Albo w sumie to się nie opłaca teoretycznie, bo wystarczy po prostu ich tam... Znaczy w sumie to nie, bo piechota też jest całkiem mocna. Badamy ich tutaj z dziesięć. Ile oni teraz tu miejsca zajmują? Malutko, ty, ile oni miejsca? dziesięć tylko, no to idealnie. To możemy w takim razie ich tu wrzucić jeszcze dwieście... dwieście czterdzieści, czyli dwadzieścia cztery jeszcze. Ten to sporo. To w takim razie wywalimy tu wszystko na tych. Tyle na razie. No i tylko trzy jeszcze można dać. Proszę bardzo, w sumie nie, nawet tego nie musiałem pomijać, ale już da, tutaj da, dałem tu ich na tyle dużo, że jakbym musiał tyle czekać, no teraz tu wszyscy biegną po kolei. To możemy sobie to przy okazji odebrać, chociaż ja tutaj chyba za bardzo nic nie mam. W ogóle mi się wydaje, że z tych bitew, jak się, jak jest, jak, jak, jak są monety się tu pojawiają, a nie ma już miejsca w magazynie, to one się, one się tutaj powinny wtedy pokazywać. Normalnie, że może sobie można odebrać, kiedy tylko się chce. To powinno być coś takiego. Dobra, możemy teraz lecieć w takim razie na kolejny atak. Może znowu się ktoś trafi.
No tutaj już jest troszkę mocniej, szczególnie, że mają bazy, to nawet dwie i jeszcze jedną sojusznika, więc no trzeba uciekać do kogoś innego jednak tutaj w tym przypadku. Tutaj też mają chyba... Nie, tutaj nie mają bazy, tylko że oni tu mają bardzo dużo, on tutaj ma bardzo dużo tych jednostek tutaj wszystkich, więc tutaj mógłby być delikatny problem. No ale można w sumie tutaj też próbować i w razie czego po prostu przegramy, zdobędziemy troszkę mniej punktów. Bo znaczy bazy tutaj nie ma. Nigdzie nie widzę, żeby tutaj była baza gdzieś. W takim razie można lecieć tutaj na nich. Może damy od razu tutaj tego, tego. Tutaj damy osę może od razu tu. Ciekawe ile damage'a mu zada. Ty, spoko go to tam rozwala. W takim razie teraz będzie trzeba dać tutaj piechotę. Nawet, nawet jak zostanie od razu zniszczona cała. Ty, od razu i oni tam od razu giną wszyscy. Wszyscy od razu do jednego miejsca. Krety tutaj będą leciały, wszystkie naraz od razu. Teraz to dam na razy cztery, nawet, nawet jak przegram, to przynajmniej będę miał troszkę tutaj tych punktów zrobionych, tak czy siak pewnie. Co tam się dzieje? Aha. Gdzie te krety są? One zostały zniszczone? Nie, tutaj lecą. Ale są praktycznie zniszczone już całe. Tylko kilka tam ich jeszcze zostało. No i nie ma kretów. A jeden tam się pojawił jeszcze. O, zniszczyli tego. Dalej lecą, oni dalej lecą tam, oni dalej żyją. O, już chyba nie. <laughs> Ja to piechota tutaj, tutaj sobie rozwalę na, po jednym. Os już też nie ma, no dobra, przynajmniej mam chociaż troszkę tutaj tych punktów. Użyjemy sobie jeszcze tego. Czemu nie? Trzymaj tam, proszę bardzo. Oni tu będą niszczyć po jednym budynku cały czas. Bo oni tu się rozdzielili teraz na, na, na dwie grupy się tutaj, tutaj ten porozdzielali. Teraz to będą tutaj wszystko w ten sposób tutaj atakować. No to troszkę tu sobie teraz punkcików nabiję do tego, do magazynu tutaj z minerałów. Ja mu, a ja mu tutaj zaś od razu wszystko pozabieram. W sumie dobrze, że idą tam, bo ja właśnie minerałów potrzebuję, bo ja bym chciał sobie to wymaksować, a tutaj mam teraz całkiem mało ich tutaj jednak mimo, mimo wszystko. To w sumie tak, będziemy w takim razie robić te odcinki chyba, tylko będziemy robić te odcinki właśnie z tego, będę tutaj takie bitwy tutaj robił, tylko że żeby takie coś robić, to ja muszę sobie to wszystko przygotować już wcześniej, więc po prostu będę musiał sobie zrobić taką delikatną analizę. Kupić o dwa, o dwie więcej minuty? Nie, po co? Po co jak to, po co jak oni tak zaraz są zniszczeni, bo tam ci zaraz sięgną już do nich. To wygląda, jakby tu front się tworzył teraz taki śmieszny, bo... No dobra. I tysiąc pięćset teraz zyskałem, to ciekawe jaki, i, i o ile pasek się teraz tu powiększył. Ty no całkiem sporo, za jedną taką, aż tak dużo paska. No to w sumie w tej grze się bardzo łatwo level, level, level w sumie, w sumie zdobywa. Tylko to będę musiał te y, tutaj dać delikatnie lepiej te tutaj wszystkie y, te jednostki. W ogóle to ta baza cała jest w ogóle ściągnięta od jednego gościa, chyba tego Omar Jub dwa tysiące trzy. To chyba od niego to jest ściągnięte z tego co kojarzę.
Tak, dokładnie tak. To jest wszystko od niego tu ściągnięte, tylko że ja mam jeszcze większy poziom tutaj niektórych, niektórych rzeczy, bo on ma na przykład ten mur tutaj na takie żółte, a u mnie to jest już takie... U mnie to już jest ten, ten wyższy poziom i to jest chyba na najwyższy z tego co kojarzę. Nie, nie, jeszcze nie jest najwyższy, ale jest na czwartym. Bo tutaj potrzebuję mieć szósty poziom tej, tej bazy tu, no ale żeby zdobyć to, no bo potrzebuję mieć sześć takich. Możesz to znaleźć pomagając znajomym. W takim razie, ile, odcin- ile odcinek trwa? Pewnie trzydzieści minut już. No dwadzieścia nawet nie ma. W takim razie polecimy sobie do kilku tutaj znajomych. Yy, poklikamy sobie tam kilka tych rzeczy. A tutaj, tutaj akurat nic nie można klikać. Może tutaj będzie można. Nie. Bo on chyba nie odebrał jeszcze tego, co ja mu, jakiemu pomoc wysyłałem ostatnio. Tu mamy jeszcze, tutaj możemy sobie poklikać. O, tutaj, tutaj akurat nic nie ma. Do Elder Bay chyba jak, jak pójdziemy, to tam chyba nie ma. O, tutaj też można klikać, dobra. No i tutaj nic oczywiście za to nie, za to nie, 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 nie dostałem za darmo. To mamy dużo planet. Bo ta, ta gierka to jest taka generalnie... Też można w sumie powiedzieć na takie wychillowanie takie delikatne, bo grasz sobie właśnie w tego typu gierkę. No i tak naprawdę jest spoko, bo robisz... O, mam kol, proszę bardzo, zyskałem teraz to. Przydałoby się jeszcze dwa zdobyć, bo wtedy będę mógł sobie tam od razu zacząć tą budowę chyba. Znaczy będę musiał sobie jeszcze bank zupgrade'ować, ale dobra. Przydałoby się jeszcze jeden tutaj szybko, dwa, jeszcze dwa zdobyć. Może się uda, bo to jakaś tam szansa jest, że tutaj powyskakuje, szczególnie, że tak dużo oni tutaj tych planet mają wszyscy. Nie wiem, nie, nawet nie wiem, czy to się uda, zobaczymy zaraz. Proszę bardzo, proszę bardzo. No, ty toolbox wyskoczył, ale nie to, co trzeba. Ja ten, ten, jak już chodzi o robotników, to już ten młot by mógł bardziej wyskoczyć, bo młot jest bardziej potrzebny. Jego mam mniej akurat. To mu pomogłem teraz. O, zysk... nie, to jednak nie to. Już myślałem, że znowu zyskałem kolejną tą akcję. Tą taką lampkę śmieszną, głupkowatą. Bo tutaj nic nie ma znowu. Dobra, teraz tutaj. Tutaj możemy tylko dwa razy kliknąć. Nie ma, dobra. To był Astrok, teraz Koks ryba, no spoko. On ma siedem tych kolonii aż zrobionych. Proszę bardzo. To niestety znowu nie to. To też nie to, ale... No nie, myślę, że to z tej samej kolekcji, ale jednak nie. Dobra, teraz tak, tutaj sobie jeszcze poklikamy. No ja oczywiście tutaj też nie będę, nie, nie, nie będę też tutaj od razu u wszystkich też klikał. Ale oni też, oni tutaj mają w ogóle wszystko tak zrobione, że mają po jednej stronie te min-, minerały wszystkie, a w środku dopiero mają bazę. Ja mam, ja mam to chyba zrobione delikatnie inaczej, bo ja mam jeszcze po, po bokach tam wszystko. O, tu widzę, że się... Tutaj widzę, że nawet ten jest chyba dalej aktywny, bo tutaj ma, cały czas tutaj mam po, poprzerzucane tutaj wszędzie te, te tutaj śmieszne sprawy.
Może dojdziemy sobie do tego Kemot X dziewiętnaście i tam po prostu sobie zakończymy już, żeby, żeby też nie było tak długo. Pewnie jakaś muzyczka też tu będzie oczywiście w tle puszczona, jakaś tam od Kevina, od Kevina MacLeoda, żeby aż tak nudno nie było. Oczywiście, bo takie filmiki po prostu na YouTube się już nie przyjmują, a jak jest, jak jest muzyczka, to wtedy jest większa szansa, że ktoś tam sobie po prostu wejdzie, coś tam sobie poglądać. W ogóle tutaj mamy teraz, w ogóle każdy z, każdy z nich ma w potrzeb, ma w tych, które, ma w tych tutaj śmiesznych, że, które potrzebują tylko i wyłącznie to. Tak sobie ja, ja też w sumie tak mam, bo po prostu każdy ma z tym problem, żeby to zdobyć, bo zawsze to jest potrzebne w takich dużych ilościach, a to się po prostu ciężko zdobywa. No i w tym momencie, jeżeli ktoś nie ma znajomych w tej grze, bo dopiero sobie założył konto na przykład, albo w ogóle nie ma, bo, bo, bo po co mu to, no to wtedy generalnie jest problem. Bo nie może tego zrobić, bo to można znaleźć tylko u znajomych. Więc wtedy tylko pozostaje, wtedy pozostaje tylko i wyłącznie u Elderby tylko sobie to poszukać, ale to też wtedy nie wiadomo, czy tam na pewno będzie. O, tutaj, tutaj akurat w ogóle się klikać nie, także polecimy sobie jeszcze do jednego. Met dwadzieścia trzy, on ma jedenaście kolonii, także całkiem spoko. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tylko sto pięćdziesiąt zyskuje tych tutaj śmiesznych minerałów. Proszę bardzo. Poklikamy sobie tutaj jeszcze wszystkie u niego. I wtedy będzie wszystko załatwione. Kolekcja jakiegoś tam śmiesznego zielonego serka. Proszę bardzo, tutaj, tutaj wszystko też już jest załatwione. On też chyba aktywny, bo tam, o, tu, on, on, on też jest chyba jeszcze aktywny, bo tutaj ma pełno tych jednostek tutaj wszędzie powywalanych. Też mnie, też mnie tylko teraz ciekawi, czy jest coś takiego, że jeżeli e, na dwóch planetach naraz mam, mam tyle samo jednostek, to czy one się wtedy podwoją, tak jakby na, w trakcie, w trakcie bitwy. Czy to się bierze tylko z tego, z którego ja wysyłam jakby prośbę o bitwę, że tak powiem, bo tak pewnie do serwera trzeba wysyłać prośbę, żeby on to zaakceptował, że coś takiego w ogóle chcesz zrobić. I ciekawe, czy to bierze pod uwagę po prostu z którego, <clears throat> z którego świata chcesz, chcesz tą bitwę rozpocząć, czy, czy bardziej chodzi tylko i wyłącznie o, o to, ile masz ogólnie ze wszystkich, bo wtedy fajnie by można było sobie to wszystko nafarmić po prostu wszędzie. O, tutaj mamy teraz wszystko ładnie, pięknie gotowe. Może chociaż jedno jakby wyskoczyło na tej ostatniej, to by było spoko. No niestety się nie udało. Dobra, w takim razie wracamy tutaj na planetę, zobaczymy, co tam się dzieje. Nikt tu chyba bitwy na razie nie zrobi, bo to do, w ogóle tutaj Battle Log, jak sobie tak tutaj patrzę, no to jest w ogóle pusto teraz, więc tu w ogóle nic nie ma. W ogóle tutaj nikt, nikt tutaj w ogóle mnie nie atakował, to w ogóle miałem jakiś sojusz niby, tylko że oni mnie chyba wywalili, bo byłem nieaktywny.
Tak mi się kojarzy. No tu w ogóle zwycięstwa mają czternaście na sto dziewięć, ty, ja pierdzielę. No dobra, spoko. Nie, nie, bo nie będę dołączał do tego do, do sojuszu, bo po co? I zaś pięć minut dłużej tego filmu przez to, że zacząłem odwiedzać tych znajomych, ty, dobra, ja pierdzielę. W takim razie tak, widzimy się w kolejnym odcinku y, niedługo y, z Galaxy Life. Będziemy sobie tu robić te bitwy, ja sobie tutaj przygotuję wszystko na następny raz po prostu od razu. E, przygotuję sobie po prostu na, na, na następny raz już te wszystkie jednostki, być może sobie tutaj, tutaj też delikatnie pogram, żeby sobie na, na, na tej drugiej kolonii, żeby tam wszystko sobie e, poupgrade'ować, bo na razie jest tylko i wyłącznie na pierwszej i tutaj. A na drugiej też trzeba mieć, no bo trzeba trochę, trzeba sobie bank po prostu zupgrade'ować, nie? Dobra, więc teraz to już było na tyle. No i co, widzimy się w takim razie w kolejnym odcinku już niedługo.